Ej, piękny dzień się dzisiaj zapowiada, słoneczko. Naprawdę wiosna w powietrzu. I wiosenne, letnie auto, mamy cabrio. A czwóreczka cabrio. Lampy, jak widzicie, zajechane. Klosze żółte, matowe. <clears throat> Ta powierzchnia kloszy już mocno utleniona, pożółknięta, spiaskowana. Jak się okazało, lustra soczewek wypalone, stąd słaba jakość światła, ale jeszcze lampy Angliki. E, łatwo to rozpoznać, nawet jeżeli nie ma żadnych oznaczeń i naklejek. Jeżeli zajrzymy sobie do wnętrza tutaj soczewki, widzimy tam przesłonę, tą blaszkę. I ta blaszka nie jest w linii prostej, tylko ma wycięcie z jednej strony, czyli z jednej, z jednej strony jest niżej, z drugiej wyżej i jeżeli z prawej strony, tak jak tutaj, jest niżej, to jest to wersja angielska. Jeżeli byłoby na odwrót, czyli byłoby z lewej niżej, z prawej wyżej, jest to taka pożądana wersja u nas, czyli e, europejska do ruchu prawostronnego. E, lampa jest oryginalna Z K W. Jest tutaj logo Audi. My tutaj będziemy ratować te klosze, żeby były jak nowe, ale soczewki zmienimy już na biledowe, tak żeby faktycznie był, oświetlenie było perełką na drodze. Wrócę do Was z tym filmikiem może na koniec, a może zrobię kilka ujęć podczas prac. Zobaczymy, na ile mi tutaj czasu starczy. I długie? Aha, dobra. A błąd wyświetla? Aha, może wyświetlać, bo nie ma drugiej lampy, nie? Mrugnij długimi. Kierunkowskaz. Pięknie.